Dzisiaj postaram się, żeby było krótko, ale i treściwie. OnePlus 3, czyli jak się pewnie domyślacie albo po prostu wiecie. Były też OnePlus One i OnePlus 2, czyli telefony bardzo lubiane i doceniane przez ludzi, którzy o nich wiedzieli. A umówmy się, to nie były sprzęty, o których śpiewał i tańczył Tomasz Kot w reklamach T-Mobile'a, albo o których szczerzyła się Barbara Kurdej-Szatan w reklamach Playa. Tego też raczej w reklamach nie pokażą. A szkoda, bo gdybym ja występował w reklamie, to bym go pokazał. Ale nie wystąpię, więc będę musiał pokazać go tutaj. To jest naprawdę fajny telefon. Chociaż jak zauważył mój kolega recenzent ze Stanów Zjednoczonych, żaden mój kolega, tak mówię, żeby sobie fejmu dobić, ten aparat mógłby nie wystawać.
Now we get the OnePlus 3 that is way thinner, has a camera bump, and has a smaller battery.
Tu mogłaby być bateria. Tym bardziej, że telefon jest tak cienki, że gdyby był grubszy, to nikomu by to nie przeszkadzało. A bateria mniejsza niż w poprzednim modelu trochę przeszkadza. I moglibyśmy sobie o tym gdybać, tak samo jak możemy gdybać o tym, co by się stało, gdybyśmy nie przegrali karnych z Portugalią na Euro. Ale przegraliśmy, a tu jest za mała bateria i wystający obiektyw. A tak wyglądają pozostałe specyfikacje. Większość tych danych oczywiście nie ma znaczenia, bo wszyscy mówią o pamięci RAM. 6 giga RAMu. To więcej niż jest w Galaxy S7. To co? Może speed test? Speed testów w internecie jest zdecydowanie zbyt dużo. Mogę Wam coś powiedzieć o prędkości tych telefonów. OP3 wyciągnięty z pudełka dostaje po dupie od Galaxy S7, jeżeli chodzi o prędkość. Natomiast jeżeli zrobicie fixa, w internecie przeczytacie, jak zrobić fixa, jak naprawić zarządzanie RAM-em w OP3, to w zależności od testu albo prędkością Galaxy S7 dorówna, albo Galaxy S7 wyprzedzi. Podsumowując, to jest szybki telefon. Nie tak szybki, jak sobie wyobrażacie, że jest, ale zapewniam Was, że jest szybki wystarczająco. I choć nie będzie speed testu, to będzie coś, co w speed teście najbardziej lubię, czyli gapienie się w ekrany. W świetle pokojowym, w nocnym i prawie w słońcu na kamieniach. Oczywiście, że Galaxy S7 ma lepszy wyświetlacz. Galaxy S7 ma jeden z lepszych wyświetlaczy na rynku, ale ten wyświetlacz wcale nie jest zły. Rozdzielczość 1080p i bardzo się cieszę, że nie wyższa, bo niepotrzebnie nie zjada baterii, a bateria w czasach Pokemonów ma jeszcze większe znaczenie niż kiedyś. Na dole jak zawsze są przyciski. Jeżeli wolicie, żeby Wam się wyświetlały na ekranie, proszę bardzo.
Ja akurat nie wolę i jeżeli mógłbym Wam coś doradzić, to właśnie to, żebyście nie woleli, bo przyciski wyświetlające się na ekranie są tak samo nowoczesne jak pranie w rzece. Zresztą, sami podejmiecie decyzję. W temacie personalizacji kilku innych akcji związanych z ekranem i przyciskami również. Co z przyciskami na boku obudowy? Wszystko z nimi w porządku, a ten jest moim ulubionym. Przełączanie między różnymi trybami w prosty sposób po prostu mi się podoba. Czytnik linii papilarnych jest szybki. Bardzo szybki. Szybka jest też nakładka. Szybka i lekka. Bez żadnych zbędnych dodatków. Ale jeżeli chcecie sobie tutaj coś ustawić, spersonalizować, macie naprawdę duże pole do popisu. I to jest fajne. Fajne jest też miejsce na dwie karty SIM. Nieco mniej fajny jest brak miejsca na kartę microSD, bo macie tu wbudowane 64 giga pamięci. Niby dużo, ale filmy w rozdzielczości 4K, które możecie kręcić tym telefonem, też potrafią być duże. Zapraszam Was na mój amatorski film nagrany w różnych warunkach. Mam wrażenie, że filmowanie nie jest najmocniejszą stroną tego telefonu. Czyli mamy ze sobą wiele wspólnego. Specjalnie kręciłem w nieco gorszych warunkach oświetleniowych, żeby sprawdzić, czy pojawiają się szumy. Oczywiście, że się pojawiają, ale z nagłą zmianą ekspozycji aparat radzi sobie nawet przyzwoicie. A fotki to już w ogóle wychodzą spoko. Selfie też całkiem ok. A autofokus jest szybszy, niż bym się tego spodziewał. Bateria. W dzisiejszych smartfonach nikt raczej nie oczekuje, że będzie wytrzymywała 2 czy 3 dni. Ma wytrzymać od rana do wieczora. I ta, choć nie jest królową baterii, wytrzyma. Chyba że gracie w Pokemony, tego żadna bateria nie wytrzyma. Ale wtedy przyda się ładowarka, a ta naprawdę ładuje szybko. 60% w pół godziny, 100% w godzinę 15. To jest naprawdę dobry wynik. I ten kabel czerwony też mi się podoba.
Ale to rozwiązanie ma tyle samo wad, co zalet. Zalety. Cała technologia szybkiego ładowania jest tutaj, co oznacza, że kiedy ładujecie telefon, wcale on się nie nagrzewa, więc możecie w tym czasie robić różne rzeczy i się nim nie poparzycie. Niestety, to co jest zaletą, jest również wadą, ponieważ jeżeli ten kabel podłączycie do innej ładowarki, to nadal wasz OnePlus 3 będzie się ładował, ale już nie tak szybko. Są jeszcze dwie rzeczy, o których chciałem Wam powiedzieć. NFC i muzyka. NFC. Prawdopodobnie macie NFC w swoim telefonie, nic wyjątkowego, prawda? Ale ani OnePlus One, ani OnePlus 2 nie miały NFC i fajnie, że OnePlus 3 NFC ma. Jeżeli chodzi o muzykę natomiast, to ktoś napisał mi na social mediach, już nie wiem na którym portalu, żebym sprawdził koniecznie, jak gra OnePlus 3. I szczerze mówiąc sprawdziłbym, ale producenci nie dorzucają do zestawu słuchawek. I to nie jest tak, że nie mam słuchawek i nie mógłbym ich podłączyć, ale chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że nie ma słuchawek. Więc testu też nie będzie. Ale będzie za to mój test firmowy, nic nie wnoszący test tego, jak smartfon gra na wbudowanym głośniku. Uwaga! Tak gra. Tak sobie idę podczas tego testu i pewnie część z Was zastanawia się, dokąd ja idę. Otóż dochodzę do wniosku. Wniosku, że ten telefon bardzo mi się podoba. Wiem, że fajniej, gdyby kosztował 1000 zł, a nie 1800. W ogóle wolałbym, żeby wszystkie telefony kosztowały 500 zł, bo jestem zdania, że warte są co najwyżej 250. Ale porzućmy na chwilę te azjatyzmy. To jest naprawdę wyjątkowy telefon. Ma w sobie lekkość zewnętrzną i wewnętrzną. I coś takiego niewymuszonego. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Gdyby to była kobieta, zajęłaby drugie miejsce w konkursie piękności. Nie dlatego, że jest brzydsza, tylko dlatego, że ta pierwsza się bardziej starała. Jest coś odpychającego w ludziach, którzy za bardzo się starają. W smartfonach też. A ten smartfon w ogóle nie stara się być fajny. I pewnie dlatego tak dobrze mu to wychodzi.
I nie chowaj się w liściach, bo ja dotrę tam. Widzisz, oldschoolowo muszę wspomnieć o tym, bo rok już minął i ktoś tu zginął.